22 maja tarot dla Państwa, wyciągnięta karta tarotowa to Król Mieczy. No cóż, będzie się działo, dlatego że wibracja dnia też jest taka, powiedziałabym, mocna. W związku z tym dzisiaj proszę w sposób spokojny i pewny, bez obaw, załatwiać wszystkie sprawy, które wymagają kończenia, czyli to są podpisy negocjowanych wcześniej umów, to są zmiany w jakichkolwiek istniejących już porozumieniach, ale i również to są działania, które prowadzą do tego, żeby w ogóle zmienić swoje życie, żeby zmienić miejsce zamieszkania, typu sprzedaję stare, kupuję nowe, żeby zmienić nawet kierunek działania. To są zmiany zawodowe, zmiany w zawodzie. Krótko mówiąc, powtarzam, dzisiaj mogą Państwo podejmować w sposób skuteczny dla swojej przyszłości tak zwane radykalne decyzje, pod warunkiem, że będą Państwo świadomi tego, czego Państwo oczekują. Proszę pamiętać, żeby nie robić niczego, co choćby w pewnym sensie tylko ma jakikolwiek procent dla Państwa niewiadomej. To nie będzie bezpieczne wówczas. Tylko bezpieczne kroki są jakby skazane na sukces. No i polecamy się. dobrawróżba.pl.